Witajcie w kolejnym filmie ze Star Wars Galaxy of Heroes. E, Tym razem pokażę wam, jak dostać się do Star Wars Galaxy of Heroes na P C. Sam to chcę zrobić, no ponieważ są e, darmowe rzeczy. Codziennie jest darmowa paczka i każdy z tego może korzystać, a do tego jeszcze jeżeli zrobicie to e, w ciągu najbliższych kilku dni, to otrzymacie darmowy kalendarz, w którym są kryształy, więc warto to zrobić. Na początek tylko tego filmu wspomnę, że nie jest to żadna reklama czy płatna promocja, ten film, bo trzeba takie rzeczy mówić, żeby czasami Urząd Skarbowy nie przyszedł i nie zapytał o pewne rzeczy. Ale w każdym razie o co chodzi? To trzeba, jak jesteśmy na tej stronie, którą tutaj widzicie, mamy informację: uzyskaj wczesny dostęp dzięki E A App. Jak w to kliknę, no to mam taką stronę już w wersji angielskiej i mam przycisk, żeby pobrać. Wtedy przechodzi mnie do takiej strony, która już jest po polsku. Jak kliknę na graj za darmo, to mam takie oto informacje. Masz już zainstalowane E A App, no to otwórz E A App, szukaj Star Wars Galaxy of Heroes i pobierz i zainstaluj. No nie masz, no to po, po prostu pobierz apkę i wam link do tej strony, którą tutaj teraz widzicie, dam, żeby każdy mógł sobie przejść. Um, No i co się dzieje, jak już pobierzemy tą apkę? No, dajcie mi sekundkę, żebym tylko przełączył się na pulpit. O, i mam tutaj aplikację właśnie, która się nazywa E A App i w niej muszę podać e-mail lub E A I D i podać e, hasło. No właśnie, tylko e, jeżeli ktoś się do tej pory logował tylko w Web Store i nie robił tego E A App, no to co ma zrobić? Nie ma, nie ma dostępu do hasła. I dajcie sekundkę, zaraz się znowu przełączę. I widzicie teraz stronę. Jak wejdziemy do web, jeżeli w ogóle nie masz E A account, od tego może zacznę, to tutaj jest taka dobra podpowiedź. W grze, jak jesteś w głównym menu, trzeba kliknąć na koło zębate, potem Connect i E A Connect i tam się podaje adres e-mail do tego konta. No i jak się wpisze adres e-mail, no to, no to jest sprawa gotowa, ale nie masz dalej hasła, prawda? Więc możesz zadać pytanie, co zrobić, bo przecież nie mam hasła, nie dostanę się do E A App. Wtedy e, albo trzeba w tej apce kliknąć, że nie pamiętasz hasła, albo wejść na stronę E A kropka com, E A kropka com, kliknąć tutaj na profil, na zaloguj się i jest to samo okno co w E A App. Trzeba kliknąć opcję nie pamiętasz swojego hasła lub utwórz nowe, yy, lub utwórz nowe i wtedy wpisujemy ten adres e-mail, który podaliśmy w grze do właśnie do E A Connect. No i wpisujemy oczywiście kod i dalej. Wtedy na nasz adres e-mail przyjdzie link z przypomnieniem hasła, no i wtedy utworzysz sobie hasło, które właśnie potrzebujesz do E A Connect, więc dość proste, chociaż no trzeba dodatkowe czynności zrobić, prawda, żeby, żeby to wykonać.
No i dajcie momencik, znowu się o, przełączę na mój pulpit. No i jestem, jestem w tej aplikacji E A App. No i jak już zrobię to, jeżeli nie miałem hasła, no to kliknę przypomnij hasło, no to trzeba wpisać e-mail i hasło, więc dajcie sekundkę, tylko to zrobię, żebyście nie widzieli mojego też adresu e-mail. O, daj, więc sekundkę czarnego ekranu. Jeszcze sekundeczka. OK. I już Wam pokazuję z powrotem mój pulpit. To jest E A App. Jak już się za, zalogowałem, zamykam to. I żeby w ogóle móc zainstalować właśnie Star Wars Galaxy of Heroes, no to tutaj mam wyszukiwarkę, więc wpisuję Star Wars Galaxy of Heroes. Klikam Enter. No i tutaj widzicie w, w graj za darmo Star Wars Galaxy of Heroes. No, są tu informacje, w jakim języku, nie ma ciągle polskiego. Są wymagania sprzętowe gdzieś tam na, na dole, jakby ktoś potrzebował. dwa i pół gigabajta zajmuje ta aplikacja. No i klikam na pobieranie. No i e, daję, gdzie chcę zainstalować tą grę. No ja nie chciałbym na, na dysku C. No wolałbym sobie na dysku D. E, Ok. No może być. Utwórz skrót na pulpicie też. Wymagane miejsce na dysku dwieście pięćdziesiąt cztery megabajty. Preferencje językowe. No i mógłbym sobie zmienić język, jaki chcę. No nie ma w, na dzień dzisiejszy polskiego i chyba tego się już nie doczekamy, więc zostawiam sobie angielski. Klikam dalej. No i informacje takie standardowe, jak ktoś chce, to sobie może zatrzymać na YouTubie. Klikam pobieranie. A i zaraz zobaczymy, jak szybko się to zrobi. No już, bardzo szybko poszło. No i co? Teraz mam, mam na pulpicie skrót, jakbym chciał, ale kliknę sobie tutaj przez tą aplikację Graj. O, otworzyła się aplikacja w pełnym ekranie. Nie wiem, czy je teraz widzicie, bo nie mam podglądu do O B S a. Ale zaraz jak mi się gra uruchomi, to zmienię ją na, a, na to, żeby nie była w pełnym ekranie. O, myszka mi gdzieś zniknęła. A nie, jest, dobra, tylko ledwo widoczna akurat pechowo. Eee, tak się akurat ułożyło. No nieważne, nie wiem, czy widzicie, a to akurat tak, dopiero się dowiem, jak już film z-, będę miał w montażu.
Okay, okienko, Full H D. Confirm. V-Sync niech będzie, anti-aliasing też. Dobra, i teraz mogę zobaczyć, czy też widzicie to, co ja. Tak, widzicie w tej chwili to, co ja. No i tak wygląda aplikacja na P C. Ja sobie dałem w okienku, tylko niestety coś, akurat moja myszka jest ledwo widoczna w tej chwili, ale nic z tym nie, nie, w tym momencie nie zrobię. Ale po co ja was tutaj zabrałem? Widzicie teraz Star Wars Galaxy of Heroes konto, do którego się zalogowałem. I wchodzicie w store. I tutaj w storze widzicie dwie paczki. Jedna to jest kalendarz. Jak sobie w niego wejdziemy, to widzicie informację o tym, że są darmowe kryształy. No i codziennie tutaj do odebrania jest e, darmowa energia. No i shardy też są, więc chociażby z tego powodu się tylko logujcie do tej aplikacji właśnie na P C, żeby odbierać sobie, e, odbierać sobie te paczki. Więc myślę, że to tyle. Dość łatwo to wszystko wygląda. Aplikacja sama w sobie jest całkiem spoko. No i tutaj mamy właśnie dodatkowe e, opcje usta- do ustawienia. Ja bym polecał właśnie anti-aliasing i V-Sync włączenie, wtedy gra wygląda dużo, dużo ładniej. No i co, to tyle. Myślę, że w miarę wszystko zrozumiałe. Jeżeli macie jakieś pytania, to jak zwykle dawajcie znać w komentarzach, a w opisie do tego linku daję wam oczywiście ten link do, do tego miejsca, gdzie można sobie pobrać ten E A App. To tyle. No i co? Widzimy się w kolejnych filmach ze Star Wars Galaxy of Heroes.